Pojedyncze sztuki już się pokazują. Obawiam się, że jest robaczywy. Zresztą i tak nie mam go jak zabrać. No, staruszek. Bardzo robaczywy, aż miękki trzon. Ale bardzo miło spotkać grzybka w lesie. A nieopodal młodzieniaszek, jaki śliczny. Jeszcze jaśniutki. Maleństwo. Jest 8 czerwca. Czy ja się spodziewałam, że znajdę grzyby w lesie? No nie. Nie wzięłam ani noża, ani koszyka. Piękne borowiki usiatkowane, ale piękne. Z tym, że co, no, najprawdopodobniej są robaczywe.